Na zaproszenie władz Kielc kolejny raz odpowiedzieli przedstawiciele branży deweloperskiej. Na spotkaniu zorganizowanym w biurowcu Kieleckiego Centrum Biznesu mówiono o wielu zagadnieniach istotnych dla potencjalnych inwestorów. Jednym z nich był temat dotyczący zwolnień podatkowych dla nowych inwestycji biurowych, a także innych możliwości wsparcia w postaci np. Regionalnej Pomocy Inwestycyjnej w ramach obowiązujących w kraju przepisów. Przedstawiano przykłady z innych miast porównywalnych swoim potencjałem do Kielc. Padały przykłady rozwiązań prawnych stosowanych m.in. w Szczecinie, Bydgoszczy, Częstochowie czy Opolu.
Jeżeli mówimy o przyszłym budżecie Unii Europejskiej, to też będą te wskaźniki, które każde miasta, duże miasta, szczególnie na przykład stolicy krajów czy regionów, będą musiały wypełnić, które będą dodatkowym elementem przystąpienia na przykład do inwestycji. Więc tu mówimy oczywiście o komunikacji, mówimy o elektromobilności, mówimy o rowerach, czyli o tym, ale także ten element, który z panem prezesem tutaj w kuluarach rozmawialiśmy, o poprawie także komunikacji miejskiej, która wszystkim dla tych potencjalnych pracowników, którzy będą wykonywać tą pracę w tych przestrzeniach, także taka dostępność jest bardzo istotna, więc to jest wiele elementów powiązanych. Tam w prezentacjach zwracaliśmy uwagę, że kryteria w niektórych polskich miastach opierały się właściwie tylko stricte do przestrzeni infrastruktury budowlanej. Sądzę, że jest bardzo ważnym elementem, który pan zaznaczył, ta przestrzeń też poza budynkiem, tak, że to są te elementy, które nie wolno nam zapomnieć. Ja sądzę, że jest to dobre, tak jak było w tym pierwszym spotkaniu na Forum Nieruchomości. Dzisiaj kontynuujemy. Mamy przedstawicieli, którzy przyjęli nasze zaproszenie i sądzę, że głos ich będzie bardzo istotny, w jaki sposób zbudować to, co chcemy już, aby w czerwcu na Radę Miasta poszło, żeby ta uchwała, ponieważ daje to tą możliwość także inwestorom.
Z ciekawą inicjatywą skierowaną do wszystkich uczestników spotkania wyszedł zarząd spółki Echo Investment, oferując wyjazd studyjny do stolicy.
Myślę, że będzie to ciekawy wyjazd, bo wszyscy, którzy tutaj inwestują w Kielcach, tak myślę, mają problem <clears throat> właśnie ze zdefiniowaniem prawidłowego standardu tej powierzchni, którą trzeba tutaj dostarczyć. Mówi się o różnych klasach powierzchni, klasa A, klasa B, klasa C, a tak naprawdę pewnie większość ludzi nie wie dokładnie, jakby się to miało przełożyć na przykład na stronę kosztową realizacji takich inwestycji. Myślę, że zobaczymy takie przestrzenie, których szukają najemcy o podobnym profilu, którzy mogli być zainteresowani tym miastem, bo tu nie chodzi o te najwyższej klasy budynki biurowe, tylko chodzi o prawidłową, dobrą przestrzeń, którą wierzę w to można tutaj w Kielcach wybudować. I no to jest taka Oferta, skorzystajmy z doświadczeń Echa, które były zdobywane przez kilkanaście lat i popatrzmy na ten rynek, który jest najbardziej rozwinięty w Polsce.
Uczestniczący w spotkaniu przedstawiciele lokalnych firm deweloperskich z uwagą przysłuchiwali się propozycjom padającym ze strony przedstawicieli miasta. Zwracali szczególną uwagę na zachęty finansowe w postaci kreowania właściwej polityki podatkowej, choć nie tylko, bo interesowali się także bazą ofert związanych z rynkiem nieruchomości gruntowych będących w posiadaniu miasta.
Jesteśmy zainteresowani, co nowego władze miasta, co próbują, w jaki sposób próbują pomagać, tak, firmom i tutaj jakie wspólnie nowe tematy i udogodnienia próbujemy wspólnie wymyślić, tak, żeby dla jednej i drugiej strony było lepiej.
Myślę, że rynek kielecki jest chyba już nasycony i teraz te nowoczesne biurowce, które ewentualnie by były budowane, to raczej są adresowane do inwestorów spoza Kielc. Myślę, że z Polski czy z zagranicy. Oglądałem stronę internetową Rzeszowa, widzę, że tam bardzo ładnie się to wszystko rozwija właśnie, ściągnęli duże firmy. Może nam się to też Kielcom uda. Także po prostu no, jako Kielczanin jestem zainteresowany tym, żeby rozwój miasta w jakikolwiek sposób postępował fajnie, pozytywnie.
Jednym z efektów wtorkowego spotkania będzie zachęta dla inwestorów w postaci projektu specjalnej uchwały, która pojawi się w programie czerwcowej sesji Rady Miasta.